Tak, serdecznie mamy drugą część historii Cartoon Network. Ale powiem wam, w 2009 się zakończył właśnie Ed, Edd i Eddy. No powiem wam, co jeszcze, no, a to właśnie ta kreskówka już była całkiem długa. Tak samo jak Dom dla zmyślonych przyjaciół Pani Foster się skończył. No a w 2010 już powstał właśnie zwyczajny serial. No a też zaraz, ale powiem wam, w 2010 też powstało właśnie Pora na przygodę, Generator Rex, to ten tu. Generator Rex, no a w 2010 też się zakończył już Chowder. Tak samo jak na Niezwykłe przypadki Flapjacka. No i ktoś by mógł powiedzieć, że to jest właśnie koniec Cartoon Network, ale coś się jednak ruszyło. No i też 2000. Poczekajcie. No też 2007 też się narodził Niesamowity Świat Gumballa. Tak samo jak Robotomi, taki krótki serial. No a w 2011, a w 2012 już był Ben 10 Omniverse. Tak samo. No a w 2013 roku właśnie narodził się Steven Universe. A w 2000, a w 2000, a w 2013 właśnie też się narodził Wujcio Dobra Rada. Tak samo jak Młodzi Tytani. No a w 2014 też narodził się Clarence. Zapnijmy. Tak samo jak Mixela, a w 2015 Między nami misiami, a no i też Ninjago. W 2016 też narodziła całkiem nowa wersja atomówki. No a w 2017 już jest całkowita aktualna wersja. Jeśli film wam się spodobał, to proszę dać mi 300 łapek w górę, zasubskrybować mój kanał i dzwoneczek. No i też wyszły Magiczne Magii Miecze. Też to oglądałam, ale trochę. Więc proszę dać mi 300 łapek w górę, zasubskrybować mój kanał i dzwoneczek, więc pa!